Cześć, witam Was bardzo serdecznie w czwartek, w tym tygodniu po raz ostatni. I dzisiaj zapraszam i dużych, i małych do wysłuchania fragmentu z książki Renaty Piątkowskiej pod tytułem Szczęście śpi na lewym boku. Myślę, że ta książka, ten fragment, który Wam przeczytam, Wam się spodoba, dlatego od razu już zachęcam do wypożyczania tej książki. Pokażę jeszcze okładkę tej książki, jak i innych książek tej autorki. Jej teksty również prezentowałam Wam tutaj na kanale Biblioteki na Redutowej, więc możecie sobie <clears throat> cofnąć te nasze nagrania, zobaczyć, jakie były poprzednie, do czego Was zachęcam, jeśli Wam się oczywiście one spodobały. To myślę, że możemy zacząć razem z panem Liskiem. Będziemy Wam teraz czytać. Podkowa i diabeł. Dawno, dawno temu w zagubionej wśród gór wiosce mieszkał kowal Dunstan. O każdej porze dnia spotkać go można było w kuźni, gdzie pochylony nad paleniskiem wykuwał młotem rozpalone do czerwoności podkowy. Z najdalszych okolic przyprowadzano do niego konie, bo wiadomo było, że nikt nie podkuje ich lepiej niż on. Ten chłop, wielki jak dąb, był obdarzony nie tylko ogromną siłą, ale również licznymi przymiotami ducha. Słynął z wyjątkowej wręcz pracowitości, pobożności i uczciwości. Dlatego trudno zrozumieć, dlaczego właśnie do niego udał się diabeł Asmodeusz. Może liczył na naiwność tego prawego człowieka, a może sądził, że kowal nie rozpozna w nim szatana, jeśli znajdzie sobie jakieś cudaczne przebranie. Dlatego wystroił się w coś, co trudno nazwać płaszczem, bo bardziej przypominało wyleniały szlafrok starej czarownicy. I to czarownicy całkowicie pozbawionej gustu. Na głowę włożył dziwaczny beret w kolorze zgniłej marchewki, ozdobiony koronką, która wyglądała jak zużyta chusteczka do nosa. Całości dopełniał pstrokaty szalik z przybrudzonej pończochy. Faktem jest, że w tych łachach, które wytrzasnął chyba spod ziemi, stanął pewnego dnia w drzwiach kuźni i rzekł. Witaj, dobry człowieku.
Mam nadzieję, że nie odmówisz pomocy strudzonemu wędrowcowi. Mam kłopot z moim, no wiesz, z moim... Tu diabeł wysunął przed siebie nogę zakończoną solidnym kopytem. Z kopytami? Masz kłopot z kopytami? Spytał Dunstan zdziwiony, że ktoś, kto nie jest koniem, ma takie same nogi jak to szlachetne zwierzę. Kowal przypomniał sobie zasłyszaną gdzieś historię o człowieku, który miał trzy nogi i dzięki temu mógł jednocześnie siedzieć i stać, ale z osobnikiem, który by miał kopyta jak ten tu cudak, jeszcze się nie zetknął. Chociaż czy na pewno? Bo gdy się tak dobrze przyjrzeć, to co on tam ma pod beretem? Wygląda to trochę jak rogi. Do tego chytre, rozbiegane oczka, a spod płaszcza wystaje najprawdziwszy ogon. Trochę podobny do krowiego, ale jednak czarci. Teraz kowal już wiedział, z kim ma do czynienia i pierwsza myśl, by przepędzić diabła święconą wodą, niechętnie ustąpiła miejsce drugiej, by wykorzystać nadarzającą się okazję. No cóż, podkuć kopyta to dla mnie nie nowina, a twoje niczym się od końskich nie różnią. Poczekaj chwilę, a zaraz dobierzemy odpowiednie podkowy, powiedział Dunstan. I chociaż był jak zwykle skory do pomocy i spokojny, to uśmiech, który zawsze miał na twarzy, tak samo jak nos czy usta, teraz gdzieś zniknął. Niezrażony tym szatan sunął za nim, rozsiewając wokół delikatny zapach siarki i rozglądając się z zadowoleniem. Najbardziej cieszył go buchający z paleniska ogień, który sprawił, że przez chwilę poczuł się jak w domu. Za to Dunstan poczuł się lepiej dopiero wtedy, gdy miał w zasięgu ręki ciężki kowalski młot. I trudno mu się dziwić, bo kto z nas chciałby być na jego miejscu i mieć za plecami czarta z piekła rodem. A trzeba przyznać, że Asmodeusz to wyjątkowo paskudny okaz diabła, który od dawna dawał się we znaki mieszkańcom tej małej wioski. Nie ma wątpliwości, że to jego złośliwe podszepty zachęciły leniwą Katarzynę, by wylegiwała się w łóżku do południa. To on namącił jej w głowie, radząc: A śpij sobie, Kasiu, spokojnie. Co tam obiad i porządki? Tym niech się zajmie twój mąż. W końcu on nic nie robi, tylko od świtu spaceruje sobie po polu na świeżym powietrzu. No, niby przy okazji orze pole, ale trudno to nazwać pracą. Przecież to koń ciągnie ten pług, a nie on, prawda? Za to ty jesteś przemęczona i należy ci się odpoczynek. Sam widziałem, że w zeszłym roku umyłaś w chacie jedno okno, a kiedyś na wiosnę zamiotłaś podwórze. Tak było, przyznała chętnie Katarzyna i wdzięczna za dobrą radę naciągnęła pierzynę po samą brodę.
Nie trudno zgadnąć, co się działo, gdy wrócił do domu jej spracowany i głodny mąż. Ich mała chata ledwo mogła pomieścić wszystkie krzyki i przekleństwa, którymi się obrzucali, a diabeł, bardzo z siebie zadowolony, słuchał tej awantury jak najpiękniejszej muzyki. Nie gorzej mu się powiodło, gdy zawitał do pobliskiej gospody. Tam chciwy karczmarz chętnie nadstawił ucha na czarcie podszepty. Dolej do butelek z gorzką wody, rozcieńcz też piwo i wino, a zarobisz trochę grosza. A najmłodszą córkę wydaj za mąż za starego Huberta. Co z tego, że to chłop niemłody, ale ma tartak, a i ten kawał lasu za gospodą należy do niego. Co z tego, że dziewczyna kocha innego? To się odkocha i tyle, a ojca przecież posłuchać musi. Judził diabeł. Na wieść o planowanych zaślubinach ze starym Hubertem córka karczmarza chciała rzucić się w przepaść, zaś rozjuszeni chłopi, mając w kuflach więcej wody niż piwa, odgrażali się, że puszczą gospodę z dymem. A diabeł? Diabeł, słuchając tego pomstowania, tych kłótni i lamentów, był w niebo wzięty, choć w jego wypadku lepiej chyba powiedzieć zachwycony. Mam nadzieję, że ten fragment Wam się spodobał. Książeczka jest u nas w bibliotece do wypożyczenia w dziale dla dzieci nieco starszych, nie dla tych najmłodszych. Zawiera również inne teksty tej autorki, więc jeśli nie ten fragment, możecie sobie też poczytać inne rozdziały, do czego Was zachęcam. Żeby się dowiedzieć, jak ta historia się skończyła, no to właśnie zapraszam do wypożyczenia książki. W tym tygodniu, tak jak już mówiłam na początku, widzimy się dzisiaj. Przed nami weekend, podobno z piękną pogodą, dlatego życzę Wam udanego wypoczynku. Korzystajcie z tej pogody, wracajcie bezpiecznie z wakacji. No i myślę, że zobaczymy się w najbliższy poniedziałek, tradycyjnie po południu. Z jakim filmikiem, no to zobaczycie. My razem z panem Liskiem się już i z Wami żegnamy. Trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi i do zobaczenia również na miejscu w naszej bibliotece. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!